Wjechali samochodem w góralskie stragany. Zatrzymano dwóch młodych Ukraińców. Tuż po godzinie dwudziestej trzeciej w miniony poniedziałek policjanci z komisariatu policji w Bukowinie Tatrzańskiej zostali wezwani do zdarzenia drogowego w centrum Białki Tatrzańskiej. Jak wynikało ze zgłoszenia, rozpędzony samochód osobowy wypadł z drogi, uderzając z impetem w przydrożne stragany. Siła uderzenia była tak duża, że drewniane budki rozpadły się. Policjanci niezwłocznie podjęli czynności do ustalenia, czy ktoś potrzebuje pomocy. Okazało się, że samochód jest pusty, a tablice rejestracyjne zostały zdemontowane. Policjanci ustalili, do kogo należy samochód oraz kto mógł nim się poruszać w chwili zdarzenia. W miejscu zamieszkania policjanci zatrzymali dwóch osiemnastolatków z Ukrainy. Badanie alkomatem wykazało, że obaj są nietrzeźwi. Pierwszy z nich miał w organizmie blisko zero przecinek sześć promila, a drugi blisko zero przecinek dziewięć promila alkoholu. Nastolatkowie trafili do policyjnego aresztu do wytrzeźwienia i wyjaśnienia sprawy. Śledczy z wnętrza samochodu zabezpieczyli ślady i dowody, które wykorzystane zostaną w identyfikacji kierowcy. Pojazd został odholowany na strzeżony parking. Z zatrzymanymi osiemnastolatkami z Ukrainy śledczy będą wykonywali czynności procesowe, jak wytrzeźwieją.